Dzień dobry kochani, szykujemy pisanki. Tak jak mówiłam, ja kupiłam takie dekoracje na pisanki i tutaj mamy właśnie takie wzorki, które możemy umieścić na naszych jajeczkach. Ale te, zobaczcie, jakie ładne, takie folklorowe. Więc e, zrobimy, zobaczymy, jak to wygląda. Dobra, testujemy. Zobaczymy, czy to faktycznie tak działa. No działa. Patrzcie, jak się pięknie robią pisanki. I super, i pisanki mamy gotowe. A tu jeszcze tak na prędce przyszła do mnie jeszcze karteczka od Eli, Eli K. Więc Elu, karteczka doszła do mnie wczoraj w piątek. E, bardzo, bardzo gorąco Ci dziękuję. No niestety nie zdążyłam już do Ciebie wysłać. Nie miałam Twojego adresu, e, ale naprawdę gorąco, gorąco dziękuję e, za karteczkę, za pamięć. Święconka poświęcona. No i zobaczcie, mąż dał Azji kawałek białej kiełbasy, kawałek, cały kawałek. Ona nigdy w życiu w takim kawałku nie jadła i ona biedna nie bardzo wie, co ona ma z tym zrobić. A, już rozgryzła. Ale dumna. Ja myślałam, że mąż jej da plasterek, a on jej sru całe pęto. Ale ma rarytas.
Wish that I could find the words to describe you now.
I dzień dobry kochani, widzimy się w lany poniedziałek. Tak to u nas wygląda. Ja z rana się wzięłam za pieczenie, zrobiłam bułeczki. Bułeczki są z Thermomixa przepis, ale po prostu są tak obłędne, że no szacun. Już je zaraz schowam. Zrobiłam także chlebek, bo te bułki to zaraz znikną, każdy weźmie i będzie po bułce. Słyszycie? Chlebek jest jeszcze gorący. Tutaj zrobiłam mizerię, przepraszam, już kabelek zabieram. Tu zrobiłam mizerię, właśnie poobierałam ziemniaki. I tutaj mamy ziemniaczki, które już nam się gotują. A ja jeszcze taka całkowicie bez makijażu, dopiero się zbieram. Dzisiejszy dzień w ogóle miał wyglądać całkowicie u nas inaczej, ale plany nam się zmieniły. Wczoraj rano, w, w niedzielę wielkanocną Ksawery wstał z temperaturą E, I o ile rano ona była taka, wiecie, niecałe trzydzieści osiem, e, po południu już skoczyła do czterdziestu stopni i bardzo ciężko ją było zbić. <clears throat> W nocy wstawaliśmy, e, dawałam Ksaweremu leki i o czwartej rano, o dwunastej w nocy rano wstaliśmy. E, to już i o ósmej dostał leki. No i stwierdziłam, że, znaczy już wczoraj stwierdziłam, że dzisiaj do mamy nie pójdziemy. Mama miała nam dać to, co naszykowała na obiad, czyli kotlety. Mówię, ja sobie ziemniaki, wszystko już zrobię, tylko mówię, daj mi te kotlety. E, I co? I jadę dzisiaj z Ksawerem do ambulatorium, bo co cztery godziny mu daję silne leki przeciwgorączkowe w takiej dużej dawce, bo wczoraj w pewnym momencie e, nie można było zbić temperatury. Temperatura wzrosła do czterdziestu stopni, pomimo że dostał leki, w ogóle na nie nie reagował. Więc y, chyba pojadę dzisiaj do ambulatorium po prostu, żeby, po, żeby go lekarz po prostu zobaczył. E, więc tak, ja się teraz właśnie szykuję. Mamy godzinę, którą? trzynastą osiemnaście. E, skończyła się zmywać zmywarka, więc zaraz nastawiam drugą, bo wiadomo, jak to dzisiaj się rozpanoszyłam z Thermomixem, to i e, jest tutaj trochę bałaganu. Zresztą e, wczoraj kroiłam ciasta, jak wszystko zanosiliśmy, w ogóle zrobiłam te dwie babki, które Wam pokazywałam, te babki, nie babki, te ciasto bez pieczenia w pięć minut, które ostatnio było na kanale Co do czego. Zrobiłam kawę Inkę, dużą blachę i zrobiłam e, wafle. E, oraz robiłam sałatkę, którą Wam miałam opublikować, okazało się, że ona już jest na kanale. Więc e, tyle ja robiłam na święta. I ogólnie wczoraj rano ta kuchnia była pięknie wysprzątana, ale wiadomo, zaczęłam kroić te ciasta, przekładać, no i bałagan się zrobił. Wróciliśmy, bo pakowałam wszystko do lodówki, w ogóle będę robiła organizację lodówki na nowo. Um, widziałam ostatnio fajny film, kilka w sumie filmów, które mnie w jakiś sposób zainspirowały, tylko muszę przemierzyć, czy pojemniki mi się pomieszczą. I będę robiła organizację lodówki, a u nas znowu zaczęło padać, dopiero było przepiękne słońce. A tu już widać, że o, pada, na kałużach widać. Także wszystko wstawione, ja już czekam na męża, aż przyjdzie z kotletami, zjemy obiad e, i będę jechała z Ksawerem do ambulatorium. No, takie święta mamy. Dobra, zbieram się i widzimy się później. Idę się malować. I taką to mamy pogodę właśnie w nasz lany poniedziałek. Kapryśnak, nie wiem co, patrzcie jaka zlewa. A dopiero słoneczko świeciło przepiękne. I dzisiaj tak na zmianę. Słońce, chmury, słońce, chmury. A rano naprawdę szesnaście stopni dzisiaj jest u nas i zapowiadali dzisiaj przepiękną słoneczną pogodę z przelotnym opadem. I mam nadzieję, że się później wypogodzi. I moja gwiazda chyba też ma taką nadzieję, co Azji? Znowu będzie błoto i znowu będzie mycie łapnie. Sama nie możesz w to uwierzyć, co tutaj się dzieje za tym oknem. Azji!
Tak? Do ciebie mówię. Błoto jest? I nie masz jak kota poszukać. Gdzie kot? <laughs> Nie wyszłabyś w taką pogodę za kotem, nie?
As I'm lying next to you and the world goes quiet, wish that I could make you see how you fit me perfectly, and I fall, fall for you again. We've been through it all. You're the one who
I witam Was, kochani. Teraz z samochodu. Mamy już wtorek, popołudniową godzinę. Noc przeszła nam troszkę ciężko, bo Ksawery bardzo wysoko e, gorączkował. Miał ponad czterdzieści stopni temperaturę, więc e, ja, wiecie, budziki nastawiałam i po prostu chodziłam, podawałam leki. Rano wstałam, wszystko się ogarnęło z rana i pojechałam na rehabilitację. Ale co jeszcze wczorajsze popołudnie, poza tym, że tak jak widzieliście, troszeczkę też pooglądałam, to i wczorajsze popołudnie spędziłam też na planowaniu z grafikiem, na pracy z grafikiem, tak może powiem, tak spędziłam drugi dzień świąt, lany poniedziałek. Online z grafikiem razem pracowałam nad banerem, nad banerem, nad takimi karteczkami, kuponami, nad grafiką na YouTube, nie na YouTube, tylko na Facebooka i na Instagrama lodziarnianego. Także tutaj sobie pod tym kątem podziałaliśmy. Szukałam oczywiście też maszyn, które będą mi potrzebne do lodziarni, do Bubble Tea. No i to wszystko mi się udało wczoraj ogólnie po południu zrobić, jeżeli chodzi o grafikę. Mam już banery, wszystko zostało już puszczone do druku. Znalazłam jeszcze jedną fajną tablicę taką na lody, ponieważ w lodziarni będę robiła przemeblowanie. No będzie się działo i myślę, że poprosiłam męża, żeby mi dzisiaj zabrał maszynę do lodów z lodziarni, bo jutro chciałabym po rehabilitacji po prostu pojechać i tą lodziarnię posprzątać. No też będzie oczywiście to zależne od tego, jak się będzie czuł Ksawery, bo cały czas ktoś tam na niego musi mieć oko ze względu na tą wysoką temperaturę. U niego nie ma żadnych więcej objawów, jest tylko lekki ból gardła, znaczy lekki ból gardła, które aż tak mu nie doskwiera jak ta temperatura skacząca, bo ona spada na chwilę i później znów jest czterdzieści stopni. E, bierze antybiotyk, e, ale to, że tak powiem, no trzeba poczekać na działanie tego antybiotyku. E, no i dzisiaj ja właśnie byłam już z mamą e, na rehabilitacji z rana. Mm, wróciłyśmy, tak jak widzieliście, jak mnie ktoś obserwuje na Instagramie, to prądy sobie nagrałam, tutaj jak sobie siedzę. Dzisiaj też pani, która robi mi taką rehabilitację Aquavibron, Pyta się, mówi, ma pani wpisany kręgosłup, ale mówi, to cały kręgosłup, mówi pani na co, mówi, przychodzi na tą rehabilitację. Ja mówię, że ogólnie to odcinek e, szyjny, mówię, to jest docelowe takie skierowanie. I dzisiaj mi zrobiła całkiem inny masaż i powiem wam, że po takich świętach, gdzie ja w niedzielę myślałam, że w sobotę wieczorem, po, po robieniu tych wszystkich sałatek, ciast, gdzie cały czas głowa była tak, mnie tak po prostu kark bolał, że ja myślałam, że ja w święta przy stole nie wysiedzę. Serio, ból był okropny i ta pani mi dzisiaj tak rozmasowała tą szyję, że mówię, wie pani co, mówię, robi pani najlepszy, najlepszy masaż, mówię, z tych wszystkich pań, co tutaj są. Po prostu, ale mnie słońce przegrzewa. Mówię, po prostu jest genialne. Mówię, tak mi tego brakowało po tych świętach, takiego masażu. Ja w sumie w święta bardzo nie pojadłam, bo ja jakoś tak ogólnie mam, że ja mało co jem, ale wczoraj miałam dzień na ciasto. Słuchajcie, ale ja wczoraj ciasta mogłam zjeść, to jest masakra. Dziś już praktycznie ciasta nie mamy w domu. I bardzo dobrze, i się skończyło. No, a teraz przyjechałam, zawiozłam mamę, wypiłam w domu kawę i z powrotem wróciłam do Lublina. Jestem pod LuxMedem, e, idę na badanie, e, bo mówiłam wam, że cytologia mi nie wyszła dobrze, więc pani doktor dała mi leki e, i kazała przyjechać e, w tym tygodniu, więc ja te leki wybrałam, no i w tym tygodniu zdążyłam. Dzisiaj w ogóle miałam wizytę na czternastą trzydzieści, ale mówię, nie wyrobię się odwieźć mamę. Nawet nie zdążyłabym tutaj dojechać w sumie, mm, więc e, przełożyłam tą wizytę, odwołałam i udało mi się dzisiaj na szesnastą umówić, więc zawiozłam mamę do domu, wypiłam kawę i wróciłam z powrotem do Lublina. Muszę jeszcze zrobić zakupy e, i nie wiem, albo pójdę tutaj do tego, nie wiem co tu jest, Kaufland, Carrefour, co my tu mamy, albo tu pójdę, albo u nas gdzieś pojadę, bo słuchajcie, nie mam makaronu, nie mam ręcznika papierowego, no po prostu mnóstwo rzeczy nie mam w domu. Wędliny mam, bo mama mi bardzo dużo takich pieczonych rzeczy dała. Dała mi pasztet, szynkę, boczek, jakiś karczek pieczony, więc takich rzeczy mam bardzo dużo, wręcz, wręcz będę musiała to pomrozić. Aż tu pan kombinuje. E, ale nie mam e, kompletnie, aż poczekajcie, muszę sobie drzwi otworzyć, bo jest tak u nas dzisiaj ciepło, mamy szesnaście stopni, jest piękne słońce. E, ale... E, Także wędliny mam bardzo dużo, ale właśnie nie mam takich, o, pani przechodzi, nie mam takich e, rzeczy typu jakieś tam makarony i tak dalej. Więc muszę pojechać też na drobne zakupy. Poszła pani.
No i teraz lecę do lekarza i tak u mnie dzisiaj dzień po dniu leci. Święta się skończyły, ja tych świąt w sumie nie odczułam. Przechorowane, wiecie, prze-, na czuju takie święta. Dobrze, że wczoraj w tym ambulatorium przynajmniej, e, nie byliśmy długo, tylko wiecie, ciach, ciach i moment się załatwiło, weszliśmy, wpadliśmy. Ksawery już wagowo jest jak dorosła osoba, więc, em, nie ma problemu tutaj, wiecie, z dawkowaniem czy doborem leków. E, I fajnie od razu lekarz, e, dał antybiotyk i czy to fajnie? Nie wiem, ale wydaje mi się, że tu już innej opcji nie było. U nas w ogóle, mm, jest bardzo dużo zachorowań na, e, krztusiec. Bardzo dużo jest, e, tego w Łęcznej, e, szczególnie dzieci takie w wieku przedszkolnym. E, I też myślę, że lekarz pod tym kątem Ksawerego badał, bo mówił coś o nalocie, chociaż u Ksawerego się pojawiła wysypka, ale tylko na czole. A wiem, że przy krztuścu ta wysypka może występować na całym ciele, powinna występować, chociaż też, e, wszędzie uprzedzają, że, mm, ostatnio ten krztusiec już tak, wiecie... E, nie, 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 dziękuję. Już pani mi chciała coś wepchnąć, jakąś ulotkę. Em, ten krztusiec po prostu można przejść ostatnio u nas i bezobjawowo są ostrzeżenia, żeby nie bagatelizować żadnych objawów, bo czasami występuje tylko jeden. Więc lekarz też powiedział coś takiego, że mm, nalotu żadnego na razie nie ma, więc mówi obserwacja i mówi leczenie tymi lekami co jest, ale mówi obserwuje pani do trzech dni, jeżeli wystąpi jeszcze jakiś nalot, no to angina, krztusiec, mówi trzeba będzie zrobić badanie. Także tak. Dobra, lecę na badanie, odezwę się do Was później, może jeszcze wieczorem. Mam już pomysł na filmy w tym tygodniu, chociaż mówię Wam, nie mam ostatnio ani weny, ani za bardzo czasu. Chciałabym zrobić przeorganizowanie, em, na pewno, e, kuchni, ale muszę kupić jeszcze parę pojemników. Em, I chciałabym zrobić takie ogólne sprzątanie, już wiecie, bo już, już u nas mrozy nie wrócą, więc muszę pochować te kurtki, powyciągać te cieńsze rzeczy. E, no i będzie też sprzątanie lodziarni, e, no wszystkiego. Także widzimy się później. No kochani, byłam chwilę w galerii i powiem Wam, że jestem pod ogromnym wrażeniem. A, myślałam, że auta mojego nie ma. Pod ogromnym wrażeniem jestem tutaj Pepco i na przykład C C C, bo jest przeogromny, fajny wybór rzeczy. Troszkę pochodziłam, pół godziny w sumie spędziłam w tej galerii Orkana i wracamy do domu. Gdzieś to był jakiś C P N. Gdzieś tu w okolicy wiem, że był jakiś C P N, muszę zatankować auto. No i wracamy do domu. Nagrałam Wam bardzo fajny przegląd półek, e, w Pepco. Bardzo fajne rzeczy tu mają, u nas takich nie ma. E, I jedną rzecz kupiłam, ale to do lodziarni. Na pewno się zorientujecie podczas przeglądu, co to było.
No powiem wam, ja to jestem udana. Mówię, gdzieś tutaj była jakaś stacja. Siedzę w aucie i zobaczcie. Mamy stację, stacja moja <laughs> przede mną. Ale fakt faktem szukałam inną, jakiegoś Orlenu czy coś. Eee, myślę, że jeszcze dojadę, chociaż już mi się tu włączył napis rezerwa paliwa. Ale jeszcze troszkę jest tego paliwa. Wróciłam już do domu. W sumie y, zajechałam do Lidla po szybkie zakupy i y, byłam jeszcze w tym punkcie D P D, bo musiałam nadać jedną paczkę. Co tam mamy? Papier tylko mamy. Tu coś mamy? Nie, tam mamy jajka, tak, bo dzisiaj wzięłam z samochodu jajka, mama mi dzisiaj jajka dała. E, I dobra, pokażę Wam, co ja w tym Pepco kupiłam. E, kupiłam to pod kątem lodziarni i kupiłam takie przepiękne łyżeczki. Po prostu jak ja to zobaczyłam, mówię, do mieszania u mnie bubble tea, przepiękne, takie wiecie, owocowe, mega mi się spodobały. Łyżeczki kosztowały dwadzieścia złotych, więc bardzo fajne takie, wiecie, czy do drinków, czy, czy właśnie do bubble tea, tak jak w moim przypadku. To jest jedyna rzecz, którą kupiłam. Miałam jeszcze ten przepiękny kubek, który zobaczycie jutro na przeglądzie. Przegląd będzie niewielki, tam jest jakieś dwanaście może minut tego filmu. Eee, I, eee, I miałam jeszcze kubek w ręce i chodziłam z tym kubkiem w sumie po sklepie dosyć długo, ale sumarycznie go odłożyłam, no bo mówię, tu jak się wszystkie kubki umyję, to fakt faktem te kubki są wszystkie białe, więc może w końcu gdzieś mi się potłuką, to wiecie, <clears throat> to się wtedy kupi. Ale nie kupiłam, miałam ochotę na jeden kubeczek i nie kupiłam. Zajechałam do Lidla, bo u nas już od kilku dni nie ma w ogóle Pepsi, żadnych napoi w domu, tylko woda. A za mną po prostu ja się tak uzależniłam od tej Pepsi, że po prostu chodzi ze mną ta Pepsi. I dzisiaj zajechałam, nie było w tej w dwupakach. Wyobraźcie sobie, Pepsi kosztuje dziewięć pięćdziesiąt dziewięć za butelkę dwulitrową. Jak zobaczyłam, ile to kosztuje, to mi się odechciało i przyjechałam do domu i wzięłam sobie wodę. E, wzięłam ręczniki. Muszę ogólnie kupić jeszcze oliwę z oliwek, bo nie mam już w domu. Wzięłam e, chrupeczki. Bardzo szybkie, niewielkie zakupy. E, to wzięłam, bo jest na promocji trzy plus jeden gratis. A to się okazało, że jest nie tylko mojego męża ulubioną przekąską, ale i Ksawerego. Więc wzięłam im trzy opakowania i jedne wzięłam arbuzowe. Będą żuć a żuć. Było bardzo dużo rzeczy z metkami, ale trafiła przede mną pani się jedna, która pozabierała, był jakiś Ajax z etykietką, jakiś płyn jeszcze miała, chemii dużo miała, worki na śmiecie takie duże, wszystko z etykietką trafiła, no i wzięła w reklamówkę, zabrała.
I stała cała skrzyneczka masek do włosów Pantene po dziesięć czterdzieści dziewięć z etykietką, więc sobie jedną wzięłam. Nie do końca jestem pewna, czy te maski będą mi służyły, więc wzięłam jedno opakowanie, bo mówię, nie sztuką wziąć, wiecie, kilka opakowań, bo fajna cena, a się później okaże, że nie wiem, włosy mi się przetłuszczają, potem obciążają i co? No, jedne galaretki, wszystkie takie świąteczne em, cukierki, słodycze są minus trzydzieści procent, więc obstawiam, że u nas teraz albo w środę, albo w sobotę zrobią wyprzedaż od tych cen. Dwa Jowi duety, bo nie mamy w ogóle jogurtów pitnych. I wzięłam winogron bezpestkowy, co jest na aplikacji. Jest przepyszny, taki słodki. Jeden mi się trafił taki troszeczkę kwaskowaty, ale drugi jest mega słodziutki. I wzięłam borówki, są też na promocji po dwanaście złotych za te pół kilograma. I tyle. Całe moje zakupy. Wróciłam. E, tyle mego. Na pewno po C C C muszę się bardziej rozejrzeć, bo tak jak zerknęłam, e, to powiem Wam, bardzo fajne sandałki są Lasockiego, czy jakieś klapki. Parę rzeczy pomierzyłam, ale ja nie za bardzo miałam dzisiaj czas, więc tak wiecie, w biegu wleciałam, przymierzyłam parę rzeczy, w sumie to szukałam tych trampek Mustanga, no i w tym akurat C C C nie było, chociaż bardziej mi się podobają jednak mimo wszystko te, które widziałam w Selgrosie. E, ale nic, może jakoś będę jeszcze w Selgrosie, to je kupię jak będą. E, I tyle będzie na dzisiaj, także ja się z Wami żegnam. Jutro będziecie mieli przegląd półek z Pepco. E, co się pojawiło w Pepco po świętach? Znaczy, co ja zauważyłam nowego w Pepco po świętach. O, może tak to, bo może w waszych Pepco to już było. Dla mnie to są totalne nowości. E, a później zobaczymy. Później mam nadzieję, że weźmiemy się za organizację lodówki, e, sprzątanie szaf i wiecie, czas się szykować do sezonu lodziarnianego, więc e, też będziemy sprzątać lodziarnię. Czy ja Was tam zabiorę? Nie wiem, bo tam nie bardzo jest jak statyw rozstawiać, e, ale na pewno Wam pokażę efekt końcowy. No, więc e, trzymajcie się cieplutko, widzimy się w kolejnym filmie na kanale. Do zobaczenia, miłego dzionka, pa!